W dniu wczorajszym i w dniu dzisiejszym i przez tutaj kilka najbliższych dni będziemy kontynuowali dostarczanie numerów indywidualnych rachunków bankowych do mieszkańców zabudowy jednorodzinnej, do domów jednorodzinnych. Taki pomocniczy druk z harmonogramem wpłat oraz numerami subkont otrzyma każdy właściciel nieruchomości zabudowanej budynkiem jednorodzinnym, który złożył do Urzędu Miasta deklarację, został zidentyfikowany jako płatnik. Tak jak zapowiadaliśmy już wcześniej, subkonta wprowadzamy celem ułatwienia dokonywania wpłat na indywidualny rachunek bankowy, na indywidualny numer konta i w przyszłości będzie możliwość sprawdzenia przez internet stanu swojego rachunku, stanu zaległości. To, o co pytali mieszkańcy tutaj zabudowy jednorodzinnej, bo to oni głównie indywidualnie wnoszą opłaty, to był harmonogram wpłat. I w załączonej do nich korespondencji taki harmonogram wpłat się znajduje i mogą oni przez cały rok prześledzić w poszczególnych miesiącach, do którego dnia mogą wpłacić i wysokość tej swojej wpłaty. To jest spersonalizowane, indywidualne. Pierwsze, co należy podkreślić, że ten numer rachunku bankowego, on dla każdego mieszkańca jest inny. I tutaj prosimy o dokonywanie wpłat dokładnie na ten rachunek. Druga rzecz, ponieważ pomocnicze wydruki do wprowadzania wpłat były generowane przez cały miesiąc maj, może okazać się w niektórych nielicznych przypadkach, że na przykład będzie ta wpłata dokonana. Wtedy oczywiście Państwo, jeżeli zapłaciliście za czerwiec, prosimy, żeby pominąć i wpłacić za kolejny miesiąc.